Porobimy fajne rzeczy, w sensie wy mi porobicie różne rzeczy, ponieważ dodali bardzo dużo komend, które wy możecie używać w momencie, kiedy ja gram. O! Możecie mnie krwią brudzić, możecie mi pieniądze zabierać. Sanity, a to co? A to nie wiem, co to znaczy, ale pewnie przetestujecie. Ej, bo wy coś... Ej, już mnie krwią ujebaliście, widzowie. Ej, nie róbcie tak. Nawet mi sekundy nie daliście. No nie wierzę. No nie brudźcie mnie ciągle tą krwią. Nemesis after you? No tak, tak, tak. Aż się to zacina. Wow, o, ktoś, ktoś mi niewidzialność włączył. O, za niewidzialność to ja dziękuję, bardzo, ba bardzo dziękuję. Boziem, spróbujmy kogoś wyeliminować. Co wy tam piszecie? Insane, ale... Ja nie widzę tej Nemesis. Jestem latają latającym krwem.
Hmm.
Krewem latającym. Oj, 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 oj. Ci, co ciągle mnie brudzą tą krwią. Ej, a jak będzie wyglądać, jak ja pójdę się myć, a wy będziecie ciągle mnie brudzić krwią? Idę to sobie zobaczyć. Czy odkryjemy jakiegoś buga dziwnego? Dobra, koleżanko, umyj się.
Amelka. Cztery złote. Miłego wieczoru, uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, czerwone serce.
Amelka! Tobie również miłego wieczoru. Dziękuję ci ślicznie. Ja jestem dalej brudny! Ja będę ciągle brudny! Przestańcie! Nie obsypujcie mnie, nie oblewajcie mnie krwią! Amelka, jeszcze raz dziękuję ślicznie za donacika i mam... Ta krew się nagle pojawiła. Dobra, nie ma to najmniejszego sensu w takim wypadku. E... Ej! Ja się przecież nie przebierałem. A, nie mogę wyjść. O, to odkryliśmy jakiegoś buga, widzowie. E, dobra, mogę coś założyć. Strój kąpielowy, super. Ej! To jest jednak bug, widzowie. Bo ja jestem w stroju kąpielowym, a tak naprawdę jestem w mundurku. A wy możecie odejść. O, i buki. O, i reputacji też mi nie zabieracie, ani sanity. To dobrze, dobrze, dobrze. Milutcy jesteście. Powiedzmy. Dobra, zobaczmy, ile osóbek będziemy w stanie... Za... No nie, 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 nie! Zostawcie tego upsa! Już, kurde, ktoś. No zostaw to! Chcę dokonać zbrodni. No, kto pisze upsa? Nie, <laughs> dajcie mi coś podnieść! Dobra. No ja nie wierzę. Nie, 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 nie. Dobra, to tego załatwmy. No, a, przestańcie! No nie! <laughs> Nie wierzę. O, o. No nie podniosę tego. I trzymaj się tam, miłego wieczorku. Kurde, bo to zauważą inni. Dobra, puściłem to. Nie miało to tak wyglądać. Naprawdę nie miało. Tu się ktoś przeraził. Dobra, idziemy stąd.
No nie wierzę. Ale ten ups jest, jest ciekawy. Wprowadza coś, co właśnie chciałem, żeby wprowadziło. Więcej takich rzeczy by się jeszcze przydało. Albo wiecie co? Bo tam dużo osóbek pouciekało. <coughs> Ja sobie z powrotem to wezmę. Albo i nie. A ciekawe, czy jak będę miał nożyk, schowany nożyk, czy też będzie mi go wrzucać? Raczej nie. I to jest jakiś sposób, żeby to obejść. Czyli mogę trzymać nóż, w sensie schować go i dopiero jak go wyjmuję, możecie mi go opuścić, więc spoko. Ej, wy go chowacie, wy go nie opuszczacie, wy chowa... Zostawcie go. Cudownie. Cudownie. Spróbujmy wyeliminować jak najwięcej uczniów w momencie, gdy mi tak przeszkadzacie. Dobra, czy ktoś liczy, ile osóbek padło? Dlaczego dziewięć minut do przyjazdu policji? Wy to możecie jakoś sprawić, żeby to dłużej było? A, nie wiem, po co ja chcę się myć. To nie ma najmniejszego sensu. <laughs> Dobra, tu kolega przyszedł pożegnać się z Ziciem. No. O! Dajcie mi to wziąć do łapy. Okej. Okej, okej, okej. Okej, przyzwijmy sobie ciulka tutaj. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, ktoś mnie wyczyścił i ubrudził znowu. Dobra. Tup, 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 tup. Haja! Papatki. Dobra. Mam nadzieję, że ktokolwiek liczy, nie? Graliśmy, graliśmy w Doorsy. Graliśmy wiele razy w Robloxa. Nie wiem, czy dzisiaj będzie. Eee, zobaczymy. I dziękuję ci ślicznie, Amelka, za donacika. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. No, jak będzie, to będzie. Na tej zasadzie. Muti puti. I dzięki ślicznie, Mysiu Pysiu, za donacika. Dobra. Tu nie ma nikogo z samorządu szkolnego, więc możemy sobie wbić. No nie piszcz! Boże, jak to działa! O nie! O nie! O nie! O tak! O tak! Ej, co się dzieje? Czemu ja walczę z półką? Zabiłem półkę, widzowie. I mam lodzika w ryju. A ty chodź tu. O, jestem niewidzialny. Idealnie. Siema. Proszę nie krzyczeć. I teraz już sześćdziesiąt siedem procent. Było setka. <laughs> <laughs> A gdzie jest Ruda?
Oh no, this can't be real.
A gdzie ona jest? Nie wiem, wywalone w rudą. O Boże, do pięćdziesięciu zjechaliście. Ej, spokojnie, spokojnie. No, na pięćdziesięciu się zatrzymajmy. Kłóćcie się teraz. Nie, no nie, do czterdziestu domijamy. Zaraz będę zabijał wszystkich uczniów napotkanych mi na drodze. Proszę przestać. Proszę przestać. dwadzieścia trzy. No proszę przestać, już ładnie sanity teraz. <laughs> Ej, to nie tak miało wyglądać. Wygląda z przerażająco. Wow, wow, wow. O nie, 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 nie rób mi zdjęcia, nie rób mi zdjęcia. Odejdź. W ogóle wy przyzwaliście tę Nemesis? Chyba się jeszcze z nią nie spotkałem. Gdzie jest ta Nemesis? Możecie mnie wyczyścić, dać mi właśnie trochę sanity. No patrzcie, jakiego psychola robicie z pani Yandere.
Can't let this happen.
O kurwa, no i zjebałem.
Sorry.